Zapiał kogucik.
Niesie mnie do nory lisica za bory.
Dzisiaj mieliśmy uroczyste zakończenie, podsumowanie projektu Teatralnie z Seniorami. Jest to projekt dofinansowany przez Fundację B G K w programie Generacja sześć zero, edycja szósta. Dziś na scenie widzieliśmy przedstawienie pod nazwą Bajkę o koguciku o złotym grzebyku. Jest to rosyjska bajka ludowa w opracowaniu Aleksandra Tołstoja. Projekt polegał na przeprowadzeniu cyklu warsztatów teatralnych, krawieckich, fotograficznych. Uczyliśmy się szyć na maszynie, uczyliśmy się robić zdjęcia. E, sami przygotowaliśmy dekoracje e, pod okiem e, instruktorów. E, mieliśmy też pana z teatru Obieży Świat, który przez trzy dni prowadził e, cudowne warsztaty, gdzie nauczył nas fachu teatralnego.
Przyjaźń to wielkie drzewo, co chroni nas przed ulewą. Przyjaźń, roślinka mała, co bez opieki nie działa.
Ja jestem e, przeszczęśliwa, że miałam taką garść seniorów, z którymi mogłam współpracować przez ten czas. Nauczyli się bardzo wiele, nauczyliśmy się bardzo wiele o sobie też, nauczyliśmy się współpracy. E, wiadomo, zawsze będą jakieś niedociągnięcia, ale e, przede wszystkim to jest dobra zabawa. I o to nam chodziło, żeby się dobrze bawić i widzieć uśmiech na twarzach dzieci. Chcieliśmy, żeby to podsumowanie projektu było w takim czasie, żeby to było z okazji Dnia Dziecka, żebyśmy mogli dla nich przygotować to przedstawienie, żebyśmy mogli im pokazać, żebyśmy mogli ich zaprosić. Wczoraj mieliśmy premierę w Centrum Kultury i Rekreacji w Bornem Sulinowie. Dzisiaj mamy dla przedszkolaków, a jutro mamy jeszcze przedstawienie w Łubowie.